Nie był zwykłym przestępcą. Zbudował imperium, kupował sędziów, kontrolował polityków i zamienił mafię w milionowy biznes. Henryk Dziad Niewiadomski nie tylko rzucił wyzwanie systemowi, on sam był systemem. Przez lata policja próbowała go schwytać, ale on zawsze był o krok przed nimi. Łapówki, groźby, ciche egzekucje. Doskonale wiedział, jak sprawić, by zasady gry działały na jego korzyść. Ale kiedy gromadzisz zbyt dużą władzę, zaczynasz przeszkadzać. I właśnie wtedy wszystko się zawaliło. Zdradzony przez własnych ludzi, otoczony przez wrogów i pod presją rządu, który nie mógł już dłużej przymykać oka, dziad w końcu trafił do więzienia. Ale pytanie, które nigdy nie doczekało się odpowiedzi, brzmi, czy naprawdę tam zmarł? Czy może udało mu się uciec po raz ostatni? Jeśli fascynują cię prawdziwe historie, które wyglądają jak scenariusz filmowy, zasubskrybuj kanał. Odkrywamy największe tajemnice, najbardziej zagadkowe postacie i prawdy, które próbowano przed tobą ukryć. Nie przegap kolejnych odcinków, włącz powiadomienia i poznaj sekrety podziemnego świata. Henryk Niewiadomski urodził się dwudziestego dziewiątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku w Polsce zrujnowanej przez wojnę, gdzie miasta były w gruzach, a ludność żyła pod pełną kontrolą komunistycznego rządu. Jego dzieciństwo było naznaczone głodem, brakiem perspektyw i dominacją państwa nad każdym aspektem życia codziennego. Dorastał w Pruszkowie, przemysłowym mieście pod Warszawą, które wkrótce miało stać się sercem polskiej przestępczości zorganizowanej. Rodzina Henryka była biedna, jak większość w tamtych czasach. Jego ojciec pracował w fabryce, a matka podejmowała drobne zajęcia, by pomóc w utrzymaniu domu. Już jako młody chłopak Henryk dostrzegł brutalną prawdę. Ci, którzy trzymali się zasad narzuconych przez system, byli skazani na życie w ubóstwie. Istniała jednak inna droga. Droga siły, pieniędzy i władzy w cieniu. Nie chciał być kolejną anonimową ofiarą systemu. Chciał rządzić. W latach siedemdziesiątych, gdy kraj przechodził przez jeden z najcięższych okresów komunizmu, Henryk zaczął budować swoją własną siatkę przestępczą. Początkowo były to drobne przekręty, przemyt towarów z zachodu, fałszowanie pieniędzy, szantaże prowadzone z zimną precyzją. Ale miał coś, czego brakowało innym. Rozumiał, że przestępczość wymaga organizacji, strategii i dyscypliny, jeśli ma stać się czymś większym niż zwykłe, chaotyczne działania. Dlatego zgromadził wokół siebie grupę ludzi, którzy myśleli jak on. Z przestępczości mieli stworzyć prawdziwe imperium.
Pod koniec lat osiemdziesiątych, gdy komunizm chwiał się w posadach, Henryk i jego wspólnicy dostrzegli niepowtarzalną szansę. Chaos polityczny i gospodarczy otworzył drzwi do ekspansji największej organizacji przestępczej w historii Polski, mafii pruszkowskiej. W czasie, gdy władze były sparaliżowane zmianami, a czarny rynek rósł w siłę, Henryk i jego ludzie zrozumieli, że prawdziwa wojna nie toczy się z policją, ale z konkurencją w samym świecie przestępczym. Podczas gdy inni przestępcy działali impulsywnie i krótkowzrocznie, Henryk zamienił mafię w korporację. Wprowadził hierarchię, ścisłe zasady i surowe kary dla tych, którzy je łamali. Wiedział, że lojalność można kupić, ale strach jest jeszcze skuteczniejszym narzędziem kontroli. W krótkim czasie jego gang stał się największą siłą w przestępczym podziemiu Polski. Nie był już zwykłym gangsterem, był liderem, ale każde imperium musi mieć solidne fundamenty. A to, co Henryk zbudował, dopiero zaczynało pokazywać swój prawdziwy potencjał. W latach dziewięćdziesiątych Henryk Niewiadomski nie był już zwykłym przestępcą. Był architektem największej mafijnej organizacji w Polsce. Mafia pruszkowska nie była chaotyczną grupą złodziei i handlarzy narkotyków. Była przestępczym przedsiębiorstwem, skonstruowanym na wzór wielkich mafii włoskich i rosyjskich. Henryk, znany jako Dziad, wiedział, że prawdziwa władza nie polega jedynie na pieniądzach. Najważniejsza była kontrola. Upadek komunizmu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku zapoczątkował nową erę dla Polski. Kraj przeszedł w fazę transformacji do gospodarki rynkowej. Ale to, co miało być okresem wolności i wzrostu, przyniosło również chaos, a tam, gdzie jest chaos, są też możliwości. Gdy politycy starali się odbudować państwo, mafia pruszkowska przejęła kontrolę nad ulicami. Nielegalne kasyna, pranie brudnych pieniędzy, handel narkotykami, zabójstwa na zlecenie. To wszystko było częścią przestępczej machiny, którą kierował Henryk. On i jego ludzie byli prawdziwą siłą napędową podziemnej ekonomii w Polsce. To, co odróżniało dziada od zwykłych gangsterów, to jego strategiczna inteligencja. Wiedział, że kluczem do przestępczego sukcesu jest nie wyglądać jak przestępca. Podczas gdy inni mafiozi chodzili z bronią na wierzchu i budzili postrach na ulicach, Henryk kreował się na biznesmena. Inwestował w legalne przedsiębiorstwa, rozbudowywał swoją siatkę kontaktów i budował reputację człowieka sukcesu. Nie kupował jedynie broni i narkotyków, kupował polityków, sędziów i policjantów. Wpływy mafii pruszkowskiej stały się tak ogromne, że nawet władze państwowe zaczęły unikać otwartych konfrontacji. Nie chodziło tylko o strach. Wielu ludzi z wymiaru sprawiedliwości było w kieszeni dziada.
Kiedy śledztwo zaczynało się zbliżać do niego zbyt niebezpiecznie, dowody znikały. Świadkowie zmieniali zeznania, a sędziowie bez problemu zamykali sprawy. Przekaz był jasny. Mafii pruszkowskiej nie można było dotknąć, ale im większa władza, tym większa pokusa. Z czasem Henryk zaczął rozszerzać swoją działalność poza granice Polski, zawierając układy z mafijnymi bossami z Rosji, Niemiec, a nawet Włoch. Jego nazwisko budziło respekt nie tylko w kraju, ale i w międzynarodowym świecie przestępczym. Jednak żadne imperium nie trwa wiecznie. Dziad nie był jedynym, który pragnął dominacji nad polskim podziemiem. Nowi gracze wkroczyli do gry, a niektórzy z jego dawnych sojuszników zaczęli obracać się przeciwko niemu. Walka o władzę wewnątrz mafii pruszkowskiej nabierała tempa, a Henryk stanął przed największym wyzwaniem swojego życia – utrzymać swoje imperium w świecie, w którym każdy chciał jego upadku. To, co wydawało się nietykalne, zaczęło się rozpadać. Przez lata Henryk, Dziad Niewiadomski, rządził niepodzielnie, kupując sojuszników, eliminując wrogów i przekształcając mafię pruszkowską w największą organizację przestępczą w Polsce. Ale pod koniec lat dziewięćdziesiątych coś się zmieniło. Polski rząd pod presją międzynarodową uznał, że nadszedł czas na rozbicie podziemia przestępczego. Po raz pierwszy prawo nie tylko przyglądało się, ono zaatakowało. Policja rozpoczęła ofensywę na pełną skalę przeciwko mafii. Masowe aresztowania, głębokie śledztwa i zupełnie nowa strategia – złamać lojalność wewnątrz organizacji. Przez lata nikt nie odważył się zdradzić dziada. Ale gdy władze zaoferowały łagodniejsze wyroki w zamian za informacje, konstrukcja mafii pruszkowskiej zaczęła pękać. Niektórzy z jego najbliższych ludzi stali się informatorami. Imperium, które Henryk budował latami, zaczęło być niszczone przez tych, którzy kiedyś przysięgali mu wierność. W dwa tysiące trzecim roku Henryk Niewiadomski został ostatecznie schwytany. Próbował walczyć, ale tym razem nie było już ucieczki. Został skazany na dwadzieścia pięć lat więzienia za szereg przestępstw, w tym udział w zabójstwach, handel narkotykami i wymuszenia. Człowiek, który kiedyś kontrolował wszystko, teraz siedział zamknięty w celi, bez możliwości wykupienia się. Ale historia na tym się nie kończy. Nawet za kratami dziad wciąż budził strach. Jego nazwisko wciąż miało moc, zarówno w więzieniu, jak i poza nim. Krążyły pogłoski, że nawet zza krat nadal prowadził interesy, miał wpływy i kontrolował informacje, które mogłyby pogrążyć wielu ludzi na wolności.
Ale wtedy wydarzyło się coś niespodziewanego. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Henryk Dziad Niewiadomski został uznany za zmarłego w więzieniu. Oficjalna wersja? Przyczyny naturalne. Ale dla wielu ta historia od początku nie miała sensu. Czy naprawdę zmarł śmiercią naturalną? Czy może ktoś chciał się upewnić, że nigdy więcej nie przemówi? Niektórzy wierzą, że dziad wiedział za dużo. Mógł posiadać informacje o politykach, sędziach i funkcjonariuszach policji, którzy kiedyś z nim współpracowali. Czy jego śmierć była czystką, aby zniszczyć dowody? Inni spekulują, że sfingował swoją śmierć, aby zniknąć i rozpocząć nowe życie. Coś, co wielcy przestępcy robili już wcześniej. Wiemy jedno. Do dziś nie znaleziono żadnych dokumentów, nagrań ani jakichkolwiek dowodów, które mogłyby ujawnić wszystkie sekrety, które dziad zabrał do grobu. Mafia pruszkowska upadła, ale jego legenda wciąż żyje. I pytanie, które do dziś nie daje spokoju. Czy Henryk Niewiadomski naprawdę umarł? Czy może udało mu się oszukać świat po raz ostatni?